Witam wszystkich na kanale Mega Fish. Jestem dzisiaj nad jedną z trociowych rzek Pomorza. Na razie pogoda, jak widzicie, mnie nie rozpieszcza. Rozmawiałem tutaj z łowiącymi kolegami. Dzisiaj generalnie słabo. No, nie słyszałem, żeby padła jakakolwiek trotka. Wczoraj była tu niemal setka ludzi i podobno padło sześć ryb. Jedna nawet w granicach osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu centymetrów. Także jest nadzieja. Zawsze jest nadzieja. Także rzucam. I poluję na troć. Używam dzisiaj takiego woblera powierzchniowego w miarę, który schodzi tam, o, jak widać, tu go pokażę, niedużo, na pół metra, no maksymalnie metr. Przyjechałem w zasadzie na taki rekonesans i chcę obłowić tu trochę wody. Idę kawałek dalej. Staram się prowadzić przynętę takimi krótkimi skokami, po czym pauzuję i z cztery pięć takich lekkich pociągnięć. No wtedy wobler schodzi już tutaj pod moją burtę. On jest dosyć lekki. Zobaczymy teraz pod tamtym krzaczkiem. Może coś się czai. Dosyć szybki nurt. Zobaczymy teraz na łuku rzeki. Muszę rzucać bardziej na drugą burtę. O tam. Żeby nie zaczepić tu o krzaki.
Staram się raczej dosyć powierzchniowo tego mojego woblerka prowadzić takimi krótkimi skokami. Niektórzy tutaj też przyjmują taką taktykę łowienia na lenia, czyli puszczają przynętę w nurcie i pozwalają jej tak balansować z boku na bok. Ja sobie myślę, że chyba bardziej skuteczne jest podszarpywanie lekkie, czyli nadawanie bardziej agresywnego ruchu temu woblerowi. To myślę bardziej prowokuje, o, nie wiem czy to widać teraz, to imituje taką chorą, uszkodzoną rybkę. No spróbujmy jeszcze raz. Jak nic nie będzie, to przesuwam się dalej. Czuję w dłoni tą wibrację tej przynęty. O, już myślałem, że coś mam, a to chyba jednak zaczep. Tak. Roślinność na tym moim woblerku. No i przesuwam się dalej. Jak się łowi na plecionkę, to ona ma większą tendencję do plątania się z kotwicami, jeżeli ta przynęta tak nie leci równo, albo jak się w ostatnim momencie upadania tej przynęty nie skontroluje trochę ruchem nadgarstka tego lotu. No dobra, jeszcze jedną szansę daję. Tak, tam w te korzenie. Ale niestety natychmiast mi ucieka ta przynęta. Dobrze, przesunę się teraz kawałek dalej. Tak, tu co kawałek pułapki pod postacią, no chyba jeżyn albo malin. Nie, to chyba maliny.
Rozpoznawczy rzut w środek, ale pozwolę trochę przynęcie tutaj spłynąć pod to drzewko. Może coś z niego wyskoczy. Ale przed chwilą jakiś tutaj cień się przesunął pode mną, więc jeszcze raz wypuszczę przynętę niedaleko pod drzewo. Pozwolę z nurtem jej spłynąć. O, właśnie tutaj, żeby pod te krzaczki mi się dostał mój woblerek. Tu jest taki trochę leniwszy nurt, takie lekkie zawirowanie. I teraz z nurtem trochę puszczę. No to jeszcze raz. Przejdę kawałek tutaj pod te kępy wierzbowe i spróbuję tutaj trochę szczęścia. A nuż coś wyskoczy spod tego krzaka. Muszę uważać, żeby nie zjechać do wody tu czasami. Może coś tutaj pod tą gałęzią siedzi. Trudno powiedzieć. No to jeszcze raz spróbujemy. Niestety deszcz daje się trochę we znaki.
No dobra, zaczyna się już robić ciemno, więc chyba zaraz będzie koniec tego mojego łowienia. Jak to zwykle się mówi przysłowiowo, ostatni rzut. I zawsze ten ostatni nie jest tym ostatnim. Zawsze człowiek do końca ma nadzieję, że nie będzie wyciągał tylko samych zaczepów, a w końcu jakaś ryba uderzy. Co prawda tu po rozmowie z kolegą, który biczuje wodę od ósmej do piętnastej bez efektu, mina mi lekko zrzedła. Myślałem, że dzisiaj trochę lepsze te wyniki będą, ale też uciąg wody jest dosyć duży, więc myślę, że to też ma istotne znaczenie na aktywność ryb. Dobra, teraz będę się już cofał tą samą drogą, którą przyszedłem. Myślę, że na dzisiaj już powoli starczy tego łowienia.